Witam wszystkich. Zapraszam na Resident Evil 1. Nazywam się Aku. Zagram dzisiaj z wami w moją jedną z ulubionych serii. Bardzo ją szanuję. No i zagramy w jedynkę. Jedynki nie przeszedłem całej, gdyż save'y mi się usunęły po... Zakupiłem sobie nowy sprzęt. Po prostu nie pomyślałem, żeby przegrać te save'y. Tak czy inaczej. Zacznijmy.
Resident Evil.
Zagram na hiking, bo jestem dość słaby. Na pierwszy raz. Nie, nie jestem hardcorem. Ale dam sobie wszystko. Filmik.
Alpha Team is flying around the forest zone situated in northwest Raccoon City, where we are searching for the helicopter of our compatriots, Bravo Team, who disappeared during the middle of their mission.
Chris, you haven't found it yet?
No, not yet, Brad. Bizarre murder cases have recently occurred in Raccoon City.
And now for a special news update. The bizarre murders in our city continue to escalate.
There are outlandish reports of families being attacked by a group of about 10 people.
Reports have just come in that a group of friends camping the forest have been killed.
Victims were apparently eaten. The Bravo team was sent in to investigate, but we lost contact.
Look, Chris!
Bravo team's helicopter was a derelict. Save for the remaining body of Kevin. We continued our search for the other members, and it turned into a nightmare.
Come on! Hey, Brad! Where the hell's he going? Chris, this way. Damn it! Make for that mansion! Captain.
Uuu. Wow, co się dzieje?
Barry.
O, już śmiga.
Where's Barry?
He's...
No. What was that?
I'll go and check it out.
All right. Jill and I will stay and secure this area.
Mam nadzieję, że nie będzie tak przycinało głosu, bo emuluję na Delfinie. Miałem PC-ową wersję, ale wyłączyłem ją Escape'em i <laughs> już się nie włączyła. Nie wiem czemu. <clears throat> Tak czy inaczej, no nic, zacznijmy. Jesteśmy Chrisem Redfieldem. Bierzemy sobie Ink Ribbon i biegniemy sobie. Przeszedłem połowę tej gry, nie wiem, czy już to mówiłem. Nagrywałem już wcześniej raz, tylko nie włączyłem <laughs> mikrofonu. Brawo ja. Okej. Okay. O mój Boże. Dobra, spadamy stąd. <gasps> O, nie wierzę w to. Muszę ogarnąć. Gram na padzie. Trochę trudno mi to idzie, jak widać.
Czemu nie mam... Muszę to zmienić później. I wydaje mi się, że tylko w tym pomieszczeniu tak jest, bo w wersji na PC-ta FPS-y spadały tutaj do 5, tylko w tym pomieszczeniu. Myślałem, że to naprawili tego buga. Yes, I will take. Wolnie to. Chwila. Nie, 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 nie. Który to przycisk? O co biega? Dobra, wyjdźmy stąd. Nie wiem, co się dzieje. Znaczy muszę zmienić przycisk. Zrobię to teraz. Na faście. Albo zrobię to w innym filmiku. Następnym. Zastanowię się nad tym. Dobra, zrobię to teraz. Jedna sekunda. O Jezu! Dobra, pobiegnę tam. O! Nie, nie, it's locked. O! Dobra, w takim razie rozwalimy zombie i zaczniemy prawdziwego let's playa w Residenta w następnym filmiku. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało, chociaż nie wiem, co gadać. Muszę się rozkręcić. Gadam głupoty. Sam nie wiem, co gadam. Tak czy inaczej, dziękuję za uwagę i do zobaczenia.